Państwa, zapraszamy Państwa na oficjalny trening przed walką wieczoru KSW Exoc. Przed Wami El Piotro, Testosteron <laughs> i jego trener Lisu.
Dobrze, słuchajcie. Piotr dopracował pod moim okiem technikę bokserską, którą tutaj zaprezentuję.
Stójka, nie? Stójka.
Proszę bardzo, to jest prezentacja. Refleks, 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 dobrze. Prezentacja techniki. Teraz Piotr zaprezentuje klasycznego low kinga. Proszę zwrócić uwagę. Teraz Piotr zaprezentuje podstawową technikę obaleń. Tak, to jest mój zawodnik, to jest mój zawodnik. I zobaczycie, co on potrafi
Będziecie mogli to oglądać
sobie na MySpace'ie, na YouTubie też i na moim profilu na Facebooku dużo lajków, proszę.
na YouTubie. Już w maju, miesiąc przed czerwcem. Wchodzimy do klatki.
To się wydarzy.
Tak jest.
I walczymy o coś. Walczymy o coś. No, dobra.